Czy myślałeś kiedyś o crossoverze Fineasza i Ferba, Wodogrzmotów czy Amfibii? Nie? To dzisiejszy odcinek z pewnością cię zdziwi. dziewiątego lipca na kanale Disney Channel została wypuszczona czołówka nowego programu, w którym występują między innymi postacie z Wodogrzmotów Małych, Fineasza i Ferba czy Kaczych Opowieści. Jak dobrze wiecie, uwielbiam crossovery, dlatego dzisiaj przedstawię wam ten disneyowski zwiastun. Oglądaj do końca, bo będzie mocno. Cześć, ja jestem Cyprian i zapraszam do oglądania. Dzięki byczki za oglądanie moich filmów, ostatnie wyświetlenia naprawdę są niesamowite. To, co wy robicie pod moimi filmami, to jest o, magia, dziękuję. W ostatnim czasie zdecydowanie nastała era crossoverów. W październiku poprzedniego roku Adult Swim publikuje Come and Learn with P B, produkcję opartą o bohaterów z wielu różnych animacji, a teraz Disney. Crossover to określenie na spotkanie bohaterów z różnych produkcji, czyli tak jakby na przykład Gumball spotkał się w jakimś odcinku z bohaterami z Młodych Tytanów. O tyle co w przypadku Przyjdź i ucz się z P B nie jesteśmy pewni, czy program zostanie wypuszczony, to Chibiverse, bo tak nazywa się disneyowski crossover, będzie zupełnie nowym serialem. Co za tym idzie, możemy powiedzieć w pewnym sensie, że Wodogrzmoty Małe powracają. Czołówka rozpoczyna się od słynnego zamku Disneya. Przechodzimy do podziemnego laboratorium, w którym naukowcy biorą elementy z różnych animowanych produkcji, wrzucają je w jedno i tworzą ogromny crossover, jednak w formie chibi. Chibi możemy określić jako styl rysunkowy, styl animacji, w którym postacie są małe i pulchne, a jednocześnie mają duże głowy i małe nogi. Wiecie, no taki uroczy wygląd. Ogólnie to produkcja jest oparta na Chibi Tiny Tales, czyli programie, który przedstawia przygody disneyowskich postaci właśnie w formie chibi. Wśród rzeczy, które pomieszali naukowcy, jest między innymi dziennik czy czapka Dippera. Widzimy pana Pepe Dziobaka czy Dundersztyca, co oznacza, że pojawiał się w animacji. Tak samo Star i Marco ze Star Butterfly, Sprig z Amfibii czy kaczki z Kaczych Opowieści. Następnie widzimy różne sceny z bohaterami i ich interakcje. Tutaj mamy Fredkę. Oczywiście pojawi się Fineasz, Ferb, a także Waddles, czyli świnia Mabel z Wodogrzmotów Małych. A ogólnie to Fineasz na tym ujęciu jest przodem do kamery i wygląda to co najmniej dziwnie. Mamy Dippera, który jak zwykle ma hopla na punkcie rozwiązywania zagadek i już szuka powiązań. Na tablicy swoją drogą jest Bill Cyferka. Może to oznaczać, że ta postać pojawi się w serialu, jestem tego ciekaw, gdyż po zakończeniu Wodogrzmotów Małych liczba teorii o tym, że Bill Cyferka przetrwał, jest naprawdę nieskończona. Nie wiem, czy tak będzie, ale ten moment może też sugerować, że Dipper w programie będzie rozwiązywał zagadkę, jak to się stało, że te wszystkie postacie znalazły się w jednym miejscu. Swoją drogą Stan wygląda świetnie w formie chibi. Z innych postaci to tutaj na przykład jest Adeline z Sowiego Domu, czy Scratch z Molly i Duch. Widzimy też, że postacie będą przeżywać przygody związane z poszczególnymi animacjami, typu wysłanie rakiety przez Fineasza i Ferba. Jakby wyobraźcie sobie wspólne perypetie Dippera z Fineaszem i Ferbem. Na końcu czołówki naukowcy od Disneya zastanawiają się, czy stworzenie takiego crossoveru było dobrym pomysłem.
Zanim przejdę do tego, co sądzę o pomyśle stworzenia takiej animacji i w formie chibi, zapewne ciekawicie się, kiedy premiera. Za granicą pierwszy odcinek ma być już trzydziestego lipca tego roku. Nie wiem niestety na ten moment, kiedy będzie premiera w Polsce, jakie są aktualnie plany, ale gdy tylko czegokolwiek się dowiem, to was o tym poinformuję. Pierwszy problem, jaki widzę, to kwestia dialogu. Disney wypuścił już Chibi Tiny Tales i lekko mówiąc, nie mieliśmy tam zbyt wiele rozmów. Jednak Vincent Martella, czyli amerykański głos Fineasza, opublikował tweet, w którym napisał: Obstawiam, że spoko ludzie pracują przy tym programie, naprawdę spoko ludzie. Miał oczywiście na myśli Chibiverse. Czytając ten wpis jeszcze z emotką oczu możemy domyślić się, że program jak najbardziej nie będzie pozbawiony dialogów, gdyż najpewniej właśnie ten aktor będzie dubbingował Fineasza. Nie wiemy też, ile finalnie pojawi się postaci i czy będą to wszyscy główni bohaterowie z poszczególnych animacji, czy tylko niektórzy, nie wiemy nic. Osobiście uważam, że to świetna inicjatywa i wcale nie przeszkadza mi to, że nadchodzi właśnie era crossoverów, jednak jestem świadomy, że nie każdego może przekonywać styl chibi. Dla mnie osobiście wygląda naprawdę spoko i pamiętajmy, że ważna jest treść, to jakie będą odcinki, na czym będą się skupiać, a tego dowiemy się już niedługo. Lubię crossovery, dlatego, no, ja nie będę raczej wybrzydzać. Wyobraźcie sobie spotkanie na przykład Dipper i Star. Na marginesie to jeżeli dojdzie do spotkania między nimi, to na pewno coś tam zaiskrzy. Jeżeli miałbym obstawiać, to być może serial pojawi się na Disney plus. Zobaczymy. A wy co sądzicie i jakie macie nastawienie? Czy lubicie styl animacji widoczny w crossoverze? Dajcie znać w komentarzu, postaram się przeczytać wszystko i poprzypinać serducha. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, do kolejnego. Był z wami Cyprian, no i cześć.